Cześć kochani, witam Was w tym dzisiejszym odcinku. Dzisiaj jest 14 grudnia. Mam nadzieję, że fajnie się bawicie w ten dzień. Ja się bawię po prostu znakomicie. Otwórzmy sobie kalendarze adwentowe, no bo są prawie święta już w przyszłym tygodniu. Jest tu 14. Otwieramy tą czternastkę, zjemy czekoladkę, której nie ma oczywiście. Jest pusta ta czternastka, kochani, bo wszystkie czekoladki powypadały mi tutaj na dół. Nie polecam tego kalendarza. W tym kalendarzu czternastka jest w tym. Otwieramy. No moim zdaniem jest to, kochani, wiecie co? Jajko. W tym kalendarzu było jajko oczywiście. Teraz je zjem. Możecie być ze mnie dumni, bo zaczęłam robić paznokcie. Chcę zrobić paznokcie świąteczne. Będzie coś z zielonym, będzie coś z czerwonym. Zrobiłam sobie już dwa kciuki. Ale nie... Hej, czy czekając na Jasia robimy unboxing jego pokoju? Co wy na to? Patrzcie. No, czy to nie jest cudowne? Zobaczcie, jaki papiot. Nie wiem, czy coś widać. Tutaj Julka się podpisała. Julka, czyli siostra, jakby ktoś nie wiedział, bo się też podpisała jako siostra. A tutaj narysowała serce i oczywiście podpisała, że to jest serducho XD. Jeszcze takie fajne szlaczki pod tym. A jest Julka for Jasiek. No, bo ona taka anglojęzyczna, nie? O, i to było w 2013 roku. Dobrze, że napisała datę, bo ja bym nie wiedziała. <laughs> Tutaj są życzenia ode mnie. Hania dla Jasia, dużo sportu. Widzicie, chłop mnie posłuchał po prostu. Ja dobre daję życzenia na urodziny. Tutaj mamy mama dla Jasia, a tutaj <laughs> tata dla synka, duża malinka. Taki prezent oto sprawiłam Jaśkowi na urodziny w roku 2013. Narysowałam mu biedronkę. <laughs> Jak ktoś chce obraz ode mnie, proszę się odzywać. Jak chcecie, wam też mogę taką biedronkę narysować. To tyle z ciekawych rzeczy w tym pokoju. Zróbmy prank na Jaśku. Tu macie wgląd na cały pokój. On będzie wchodził tamtędy. Poczekamy, jak będzie szedł. I wtedy rzucimy w niego tą oto piłką. <laughs> Złamałam sobie nogę. Cześć. Już się zakochałaś, czy mam przyjść jeszcze raz? <laughs>
Żeby siebie.
No i co? Nagrywamy.
Haha, to był prank, to było wszystko ustawione. Ukryłam tu kamerę.
Nie, byłem pewien, że to robisz prank.
To polega na tym, że włączam losowo muzykę z playlisty moje ulubione. <laughs> Kto pierwszy złapie krasnoludka, jak zacznie się piosenka, no to oczywiście łapie krasnoludka, dlatego że wie, co to za piosenka. Tak, albo tytuł, albo wykonawcę i dodatkowe punkty, jak się zaśpiewa. Dobra, no zaczynamy to, bo ja się boję, że też nie będę znała, bo ja tam niektórych nie znam. Dobra, spokojnie. Bądźmy opanowani. 3, 4. Aha, ja wiem.
Ojejku, ale...
To jest Taylor Swift, Blank Space.
A to bym wiedział, ale nie wiedziałbym tytułu na pewno. Znam, ale nie wiem.
Shut up and dance with me. No ja już wygrywam, ale
No, ale... No hej!
<laughs> jestem bogiem paktofonika.
Dobra, wyjaśnij. Ja się... O, aha!
O!
To jak to było?
No nie patrz! <laughs> No co to było? Bo ja No.
Zero kalorii kółki. Odpal. Dobra, łatwo.
Dobra, no Jaś ma jednego punkcika.
S. Mam wrażenie, że w radiu dzisiaj leciało, ale nie wiem, co to jest.
To jest rozmazana kreska?
Tak, a to nie w radiu, ale mi leciało w słuchawkach.
Haha. To VVS czy to S?
Jest to
Kiska mata.
No, dobra.
Dobra, Jaś musi się trochę postarać, bo tak przegrywa, jak nie wiem. Bezos, łatwo.
Bardzo łatwo.
A, to jest Harnaś Ice Tea Arnolda. Z przodu herbatą leży na molo, a kadła co tam powoli pianą, kurwa. To jest moja nuta.
A, łatwo, Kizo, ale...
No i no, która piosenka? No dobrze, no.
Disney, łatwo. Co? Strawberry and cigarette. S? S?
O kurde!
S? Aha!
No i co to kurde?
To jest...
No!
No,
Nie ma, już nie ma.
MGNG. Loda.
No, Loda, dobrze. What makes you beautiful, One Direction.
A ja, właśnie, nie, chciałem złapać, ale nie pamiętam, jak to się nazywa.
<laughs> Coco!
To znam, ale nie wiem, co to.
Egoistka.
No właśnie.
Założyłam swój ulubiony dres.
Słyszałem to, ale nie znam. No to jest Hey Child. Hey Child. Albo...
No. Unsteady.
No, nie.
A, hold you down. <laughs>
No, nie. Dawaj, Dawid.
Confidence.
Confidence, confidence.
Sobel, to będzie ostateczna rozgrywka, która wyjawi całą prawdę, kto wygra.
Ciekawym uczuciem wchodzenie w tę branżę. Ciekawym.
Padam na ryj. Nie!
Nie!
Kurde, nie! Tajne info, tajne info!
Minus jeden punkcik.
Nie, nie mam minusowych.
Au!
Tajne info, uwaliłem się.
Ała, nie wiesz, że mnie tu zabolało, to jeszcze się kopnęłam o kaloryfer.
<laughs> Ła, ła, a mnie tu.
Jaś, au!
Ła.
To karma!
Kaloryfer mnie boli.
Karma is a bitch.
<laughs> Kaloryfer mnie boli.
<laughs>
<laughs> Nie dalej.
Pierwszy milion, drugi, trzeci milion, już rutyna.
Rutyna. Z okim.
Ot na twarzy całkiem sam rozdarty barman raz po
No, dawaj.
Raz po raz,
raz.
Nie, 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 jeszcze.
że nie chcę spać.
Testarossa. S.
Dobrze. Bandyta?
No,
<laughs>
bandita. Bandita! Dziari na quiria.
Naszymi imprezami.
Z Bilalem się to kojarzy. Bandita!
I z Bilalem. Jestem małpa i mam stado goryli.
Szyby. Szyby.
Szyby.
Dobra, pozdrawiamy.
Fiołkowe pole.
Nie znamy.
To już wszystko. Zerujemy snajpera?
Jest koks.
Snajper.
Zdrówko, zdrówko. Tam wlałem sok malinowy jak coś.
Snajper.
Reakcja tak. To smak, no.
O fuj, później zostaje taki posmak sików.
Co?
Przestaję widzieć.
Dobra. To jest hejter snajpera jakiegoś. Takim to się robi.
Nie. Snajper.
Kop na dupę i za drzwi. Karate Kid.
Kocham. O!
Karate Kid.